Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj korzystając z tego, że jest zima i grzybów w lesie jest znacznie mniej, to mam trochę więcej czasu i postanowiłem dla Was nagrać odcinek o czymś zupełnie innym niż grzyby, ale z grzybami oczywiście związany, a mianowicie odcinek o kleszczach. Otóż dostaję zapytania, jak się przed kleszczami chronię, jak postępuję w przypadku ugryzienia i tak dalej, ale o tym za chwilę. Natomiast na temat samych kleszczy też chciałbym Wam troszeczkę kilka słów powiedzieć. Otóż kleszczy, słuchajcie, w Polsce jest około dwudziestu gatunków. Co jakiś czas przybywa nowy gatunek, dlatego że no niestety, niestety i niestety jesteśmy otwarci na świat i e, przywlekane są nowe gatunki, które zaczynają się u nas e, czuć dobrze. Poza tym następuje też ocieplenie klimatu, więc e, różne kleszcze i inne stworzenia przybywają do nas również e, z innych e, kontynentów. Słuchajcie, same kleszcze e, są to pajęczaki należące do stawonogów oczywiście. Pajęczaki, które są pasożytami, paskudnymi pasożytami, które ja osobiście tępię i zabijam. Wcale się nie bawię w jakieś dobroczynność i wyrzucanie ich żywych. Nie, są to paskudztwa, które tępię jak tylko widzę. Słuchajcie, kleszcze same w sobie są ślepe, o czym za chwilę również. Natomiast skąd się one biorą, jak na nas włażą? Otóż między bajki trzeba włożyć historię o tym, że kleszcze mają skrzydła. A więc odnośnie tych latających kleszczy, to ludzie często mylą kleszcze z strzyżakami jelenimi, innymi paskudnymi pasożytami, o których zrobimy kiedyś odrębny odcinek. Również nieprawdą jest, że kleszcze skaczą na nas z drzew, kleszcze nie skaczą, kleszcze czają się głównie na wysokości kilkudziesięciu centymetrów na różnego rodzaju krzakach bądź wysokich trawach. To jest ich ulubione miejsce, gdzie przesiadują. No ja w lesie to spotykam się praktycznie wszędzie i praktycznie za każdym razem, jak wchodzę do lasu z kleszczami. Kleszcze żerują, słuchajcie, i może bytują, może jeszcze inaczej. Kleszcze generalnie żyją kilka lat, do trzech, czterech lat potrafi kleszcz przeżyć. Natomiast, co chciałem powiedzieć, one w zimie hibernują. W tej chwili mamy początek lutego. Ja sobie tutaj śmiało usiadłem na tym pieńku, bo wiem, że jeszcze na tą chwilę te kleszcze nie atakują, ale za chwileczkę, tydzień, dwa, zrobi się troszeczkę cieplej. Te małe cholerstwa zaraz powyłażą i zaczną się pokazywać. Stąd też mój odcinek, który chcę przed sezonem kleszczowym Wam wyemitować. Otóż Kleszcz generalnie ma trzy stadia. Stadium larwy, stadium nimfy i stadium osobnika dorosłego, które przechodzi przez, w swoim życiu i w każdym jednym z tych stadiów wystarczy mu, że jeden raz ukąsi jakieś zwierzę i napije się jego krwi. A więc to naprawdę nie jest dużo dla takiego kleszcza, natomiast samych kleszczy jest cała masa i one długo, tak jak mówię, potrafią po ugryzieniu i ukąszeniu, napiciu się, potrafią bardzo długo bytować i bez jedzenia. Jest to nawet do ośmiuset dni, mówi się w przypadku osobnika dorosłego, w przypadku nimfy i larwy do pięciuset dni. Taki skurczybyk potrafi przeżyć bez ponownego wbicia się i jedzenia. A więc możecie sobie sami wyobrazić, jaka jest żywotność tych stworzeń i dlaczego jest ich tak dużo. W ostatnich latach notabene jest ich znacznie więcej niż było przed laty, ale to jest spowodowane prostą rzeczą, mianowicie kiedyś nie było tyle, słuchajcie, dzikich zwierząt, bo za komuny kłusownictwo miało się bardzo dobrze i dobrze wiecie, osoby z mojego rocznika i starsze dobrze pamiętają, że zwierząt takich swobodnie biegających dzikich jak sarny, czy jelenie, czy dziki nie było tak wiele jak w tej chwili. W tej chwili tych zwierząt jest znacznie więcej, bo kłusownictwo zostało ukrócone. Ja nie, nie twierdzę, że nie istnieje, bo istnieje, spotykam się z gnykami w lesie jeszcze, ale nie jest to tak popularne jak czterdzieści czy pięćdziesiąt lat temu. W związku z tym zwierzęta się namnożyły, a te zwierzęta z kolei powodują zwiększenie populacji kleszczy, bo taka sarna przed kleszczem, czy jeż chociażby przed kleszczem są zupełnie bezbronne. Te kleszcze potrafią się w nich wbić i żerować po kilkaset osobników, po kilka, no tysięcy to może nie, chociaż widziałem sarnę, która wyglądała po prostu jak obwieszona setką, może i tysiącem napitych koralików. Także naprawdę te zwierzęta są bardzo biedne i są bardzo eksploatowane przez te małe skurczybyki. Ale to nie o zwierzętach dzisiaj chciałem mówić, tylko o nas, o ludziach. Jak się przed kleszczami zabezpieczyć? Otóż e, może jeszcze słowem właśnie tego, że kleszcze nie mają oczu, natomiast e, słuchajcie, e, no nie wiemy do końca dzisiaj jeszcze, jak one wyczuwają swoją ofiarę. Prawdopodobnie jest to albo poprzez, poprzez wyczuwanie zwiększonej ilości dwutlenku węgla, albo wytwarzanego przez nasz, nasze oddechy i ciała, albo poprzez wyczulony zmysł zmiany temperatury. W każdym bądź razie one już z odległości kilku metrów wiedzą, że ofiara jest w pobliżu i wtedy nastawiają się do ataku. Ten atak polega na tym, że właśnie siedzą sobie na tych krzaczkach, czy też wysokich trawach. Powiedzmy, że to jest wysoka trawa, no ta jest akurat za wysoka, ale ten kleszcz sobie gdzieś siedzi na tej wysokości, on czeka i w momencie, kiedy czuje, że jego ofiara się zbliża, wystawia swoje łapki i przygotowuje się do po prostu przejścia na ofiarę w momencie, kiedy ta obetrze się o ten, o ten, o tą gałązkę czy o tą trawę. I tutaj e, uwaga, słuchajcie, kleszczy najwięcej e, żeruje tam, gdzie najwięcej jest ludzi i zwierząt. To znaczy oczywiście nie mówię o miastach, natomiast mam na myśli w lesie i na łąkach. A gdzie jest najwięcej ludzi i zwierząt? No tam, gdzie są ścieżki ludzi i zwierząt. No więc jeżeli chcecie uniknąć, e, może nie całkowicie, ale zmniejszyć ryzyko spotkania kleszcza, czy też nadziania się na grupę kleszczy, to właśnie lepiej jest unikać ścieżek leśnych, ścieżek zwierząt, bo przy takich ścieżkach tych kleszczy jest zawsze najwięcej. Dobra, dlaczego powtarzam to, że kleszcze nie mają oczu i dlaczego kleszcze są ślepe? Otóż dlatego, że no, dawno temu mówiło się, że kleszcze unikają jasnych kolorów, co jest zupełną nieprawdą, bo, bo są ślepe. Natomiast e, sam, jak widzicie, ubieram się na jasno i staram się ubierać na jasno, jak idę do lasu. Nawet jeżeli nie mam bluzy jakiejś, bo mam bluzę w kolorze ciemnym, to na wierzch staram się ubierać jasną koszulkę, ale to wynika tylko i wyłącznie z tego powodu, żeby potem, jak wychodzę z lasu, czy nawet nie wychodzę z lasu, ale za jakiś czas wychodzę na ścieżki les-, leśne czy dróżki leśne, to wtedy przeglądam się, czy gdzieś tych małych dziadów nie ma, bo na jasnych kolorach jest ich po prostu zdecydowanie łatwiej zauważyć. A poza tym jasny kolor ma jeszcze taką zaletę, że również ewentualni potencjalni myśliwi was nie odstrzelą, jak będziecie gdzieś buszować nad ranem czy wieczorem po lesie bez wiedzy o tym, że akurat tam jest w tym terenie jakieś polowanie. Dlatego osobiście uważam, że najlepiej ubierać się do lasu na grzyby, na jasne kolory. Mogą to być jakieś nawet róże, pomarańcze, ale najlepszy jest jakiś biały kolor, czy jasny beż, tak jak moje portki tutaj. Dobra, słuchajcie. Osobiście do niedawna, dopóki nie odkryłem jednego ze środków z permetryną, o tym też za chwilę powiem, zabezpieczałem się, zabezpieczałem się różnymi rodzajami, to się nazywa, esencjami, słuchajcie, spożywczymi. Smarowałem się tymi esencjami w stylu esencja waniliowa jakaś czy cytrynowa. One mają fajny zapach i działają odstraszająco przede wszystkim na komary, ale również mogą działać odstraszająco na kleszcze. Natomiast dla mnie mają one niestety jeden zasadniczy, zasadniczy minus, a mianowicie one pachną bardzo intensywnie. Dla mnie jako grzybiarza, który niejednokrotnie posługuje się, posługuje się zmysłem węchu, żeby odróżnić różne gatunki grzybów. Ten sposób zabezpieczania się przed kleszczami no nie był perfekcyjny, a wprost powiedziałbym, że był dla mnie uciążliwy. Powodował to, że czułem swój własny zapach, zapach tych esencji zamiast zapach grzyba, którego chciałem zidentyfikować. Natomiast kilka lat temu odkryłem środek z permetryną. Może tutaj Wam pokażę. No nie, powinienem dostać pewnie za reklamę z tej firmy, a nie mam nic. Ale jest to środek naprawdę dobry. To jest środek przeznaczony dla zwierząt. Za chwileczkę zrobię Wam zbliżenie. Nazywa się Fleakill, potocznie mówią na to muszka plus czy coś takiego. To jest środek dla zwierząt. Sam zabezpieczam tym psa, tym dezodorantem, jak idę do lasu, ale również siebie. Tyle, że jest on na tyle silny, że jak popsikacie sobie na gołą skórę, to możecie dostać podrażnień. Mi się to raz zdarzyło, że popsikałem sobie przez, no, nie tyle pomyłkę, co nieuwagę stopę i faktycznie troszeczkę mnie później piekła. Dlatego polecam, żeby ten środek dawać i sam to zresztą robię, po, po, po spodniach sobie popsikać, po, całej, po całym ubraniu. I to naprawdę jest rzecz, która zabezpiecza nas bardzo intensywnie, aczkolwiek działa do trzech godzin, a więc jeżeli jesteście w lesie dłużej, to trzeba co jakiś czas powtórzyć. Ma to ogromną zaletę, a mianowicie to, że on rzeczywiście zabija te kleszcze i wiele razy ze swoich spodni ściągałem trupy, a mi zależy na tym, żeby ich po prostu uśmiercić, a nie tylko odstraszyć. A więc zdecydowanie polecam ten środek, muszkę plus tak zwaną, jaki. I psikamy się tym przed wejściem do lasu, w trakcie, jeżeli jesteśmy w lesie dłużej niż trzy godziny, ale również po wyjściu z lasu, dlatego że niejednokrotnie może być tak, że na przykład nie zabezpieczymy swojego plecaka i te kleszcze będą na plecaku i przyniesiemy je ze sobą do domu. Dlatego ja wychodząc z lasu psikam się po raz drugi, łącznie z plecakiem, i wtedy jestem zabezpieczony. Słuchajcie, dopóki nie zacząłem stosować tego środka, średnio rocznie, średnio rocznie, bo bywały lata oczywiście słabsze i gorsze i lepsze, średnio rocznie miałem około dwudziestu kleszczy, które były we mnie wbite. No nie, nie wiem, czy to jest mało, czy dużo. Łukasz Łuczaj mówi o setkach wbitych kleszczy, także myślę, że w stosunku do niego jestem pan Pikuś. Natomiast rzeczywiście, odkąd zacząłem stosować ten środek, tych kleszczy wbitych yy, znajduję sobie plus minus około pięciu rocznie. A więc nie jest to tak, że zabezpieczamy to w stu procentach, ale widzicie, że siedemdziesiąt pięć procent, tak można powiedzieć, nawet więcej, jakby to policzyć. Nie wiem, wy to tak przeliczcie, z dwudziestu zeszło mi na pięć, a więc no, dość znacznie, że tak powiem, ten środek mnie przed kleszczami zabezpieczy.
Teraz najważniejsze w sumie. A dlaczego tak obawiamy się kleszczy? No właśnie, a dlaczego tak bardzo obawiamy się kleszczy? Bo kleszcze to nosiciele wielu różnych groźnych chorób, do których najważniejsze należą babeszioza, która akurat dla wśród ludzi występuje bardzo rzadko, bo stwierdzono dosłownie kilka czy kilkanaście przypadków zapadnięcia na tę chorobę, natomiast dla zwierząt jest cholernie niebezpieczna. Przyjaciel, mój pies kiedyś zachorował na babesziozę i tylko szybka reakcja spowodowała, że go wyleczyli. U mojego przyjaciela pies był starszy już, zawieziony dopiero po dwóch dniach do weterynarza od zauważenia symptomów. Już było za późno, pies czwartego dnia zdechł. Ale babeszioza dla ludzi jeszcze tak groźna nie jest. Natomiast inne groźne choroby to tularemia, bartonelloza, czy też dwie najważniejsze i najbardziej popularne, najważniejsze w sensie, że najbardziej niebezpieczne, czyli borelioza oraz zapalenie, odkleszczowe zapalenie mózgu. A więc, jak wiecie, jak już słyszeliście, tych chorób jest trochę, są one dla nas bardzo nieprzyjemne, a mogą być nawet śmiertelnie niebezpieczne, dlatego lepiej przed tymi kleszczami się po prostu porządnie zabezpieczyć. No więc jak się zabezpieczamy, powtórzę, ubieramy się na jasno, żeby te kleszcze zauważyć, psikamy się środkiem z permetryną, to są środki zdecydowanie najlepsze. Jeżeli chcecie się dodatkowo zabezpieczyć, to można jeszcze dłonie, kark czy włosy popsikać jakimś środkiem w stylu off. Offy nie są aż tak dobre jak Muszka Plus. One tylko odstraszają te małe bydlaki, no ale jednak zawsze jest to jakaś jeszcze dodatkowa ochrona i no, off ma taki plus, że możecie się nim popsikać po prostu na gołą skórę, natomiast muszką plus psikacie wyłącznie ubranie czy plecak. No dobra, a więc co wtedy, jeżeli już kleszcz się w nas wbije i tego kleszcza znajdziemy? Słuchajcie, tutaj najważniejsza jest szybka reakcja, dlatego że kleszcz wytwarza dwa rodzaje śliny. W momencie wbicia on wypluwa z siebie ślinę, która powoduje, że jego kłujka jest obtaczana taką jakby, jakby to wytłumaczyć, ścianką ochronną, która tworzy taką pochwę. Jemu dzięki temu łatwiej się później wbijać i żerować na żywicielu. I to trwa początkową fazę jego wbijania się, on właśnie tworzy tą pierwszą ślinę, która nie jest dla nas niebezpieczna. Natomiast w momencie, kiedy już dobije się do jakiegoś naczynia krwionośnego i ma utwardzoną tą pierwszą ślinę, wypluwa drugą ślinę z siebie i ta ślina już jest niebezpieczna, bo ona może zawierać właśnie wirusy powodujące zapalenie opon, opon, zapalenie opon mózgowych, czy też bakterie powodujące te wszystkie inne choroby, które wymieniłem. To nie znaczy, że wszystkie kleszcze, słuchajcie, są zarażone boreliozą czy też wirusowym zapaleniem mózgu, czy wirusami odpowiedzialnymi za zapalenie mózgu. Słuchajcie, tych kleszczy zarażonych jest około trzydzieści procent, a więc teoretycznie wasza szansa na to, że kleszcz, który się w was wbił, że on wam przeniesie chorobę, jest trzydzieści procent, a tak naprawdę zdecydowanie mniej, jeżeli usuniecie go w ciągu tych dwudziestu czterech godzin od wbicia. W przypadku dużych kleszczy nie jest to trudne, bo szybko się orientujemy, że coś jest nie tak, jak gdzieś zaczepimy. Natomiast największy problem jest z nimfami i larwami, które mają wielkość około jednego bądź półtora milimetra. I sam e, najczęściej właśnie problem miałem z tymi drugimi. Są one tak niewielkich rozmiarów, że ciężko je znaleźć. E, oczywiście po grzybobraniu najlepiej jest od razu też wziąć prysznic. To też jest ważna sprawa, o której jeszcze nie powiedziałem, czyli po wyjściu z lasu wracamy, jeżeli wracamy do domu bezpośrednio, to proponuję, żeby taki prysznic wziąć, a ubranie puścić do prania. Porządnie wytrzepać, puścić do prania. No i co? I yy, najczęściej, najtrudniej znaleźć te właśnie małe larwy czy nimfy, które są w nas gdzieś tam wbite. Jeżeli znajdziemy ich w ciągu dwudziestu czterech godzin, to wtedy proponuję szybką reakcję poprzez wyjęcie ich kleszczołapkami. O kleszczołapkach za chwileczkę jeszcze powiem. Kiedyś, słuchajcie, stosowano, to takie były ludowe powiedzenia. Sam zresztą pamiętam, jak mój tato to stosował na mnie, bo miałem kiedyś jako dziecko wbitego kleszcza i smarował mi tego kleszcza masłem, żeby ten kleszcz wyszedł. No niestety okazało się w obecnych badaniach i w obecnej wiedzy, którą mamy, że tego typu działanie jest błędne. Smarowanie kleszcza czy to masłem, czy to benzyną, czy to spirytusem, a wszystkie te sposoby przerabiał na mnie mój tato za dzieciaka, są nieprawidłowe z tego prostego powodu, że właśnie wtedy kleszcz dostaje torsji, wymiotów i wymiotuje do naszego krwiobiegu właśnie tą śliną, która jest dla nas niebezpieczna, i czyli robi to, czego dokładnie chcielibyśmy uniknąć. Co prawda rzeczywiście wyjąć tego kleszcza jest prościej, <laughs> ale on już swoje, że tak powiem, zrobi. A więc taki, w przypadku wykrycia kleszcza absolutnie go nie smarujemy niczym, tylko bierzemy kleszczołapki, podważamy tego kleszcza i wyciągamy.
A więc bierzemy takie kleszczołapki, słuchajcie. Najlepiej kleszczołapki kupować w zestawie, żeby były no, dwóch co najmniej albo trzech różnych rozmiarów. Polecam te kleszczołapki, które widzicie w tej chwili u mnie na ekranie, z tego prostego powodu, że są no, bardzo skuteczne niewiele, i, i tanie.
No i tak powiedziałem, trzy różne rozmiary na trzy różne kleszcze, dlatego że kleszcze oczywiście rosną w miarę spożywania naszej krwi i w momencie, kiedy jest to maleńka nimfa, to zdecydowanie potrzebujemy dużo mniejszej kleszczołapki, natomiast w momencie, kiedy są to większe już powiedzmy dorosłe osobniki, to takiej średniej, a w momencie, kiedy są to dorosłe napite owoc, owocniki, Boże, osobniki, to potrzebujemy największego rozmiaru. Dlatego polecam, żeby kupować kleszczołapki w zestawach, które pozwolą nam na reakcję od, odpowiednią, że tak powiem, do odpowiedniego rozmiaru kleszcza. O tyle, o ile w przypadku ludzi najczęściej używam, ja przynajmniej na sobie najczęściej używam tą najmniejszą, o tyle w przypadku moich pupili, czyli pieska i kotka, które posiadam, to zdecydowanie używam te większe, no bo u nich e, niestety często znajduję te kleszcze w momencie, kiedy już są po prostu bardziej napite krwią. E, I takiego kleszcza podważamy tą kleszczołapką. W momencie, gdy on jest wbity w skórę, to go podważamy pod główką, między, między jego główką a naszą skórą i następnie kręcimy. To nie ma znaczenia, w którą stronę absolutnie, tylko chodzi o to, żeby go wykręcić. On przez to wykręcanie to tak naprawdę on się nie, nie tyle wykręca, co on po prostu zostaje przez nas wyciągnięty. Eee, no dobra. I w tym momencie pozbyliśmy się już kleszcza z naszego organizmu. A co jeżeli, a co jeżeli e, już tego kleszcza nie mamy? Wtedy bierzemy jakiś środek dezynfekujący, najlepiej coś na spirytusie i taką rankę po kleszczu przemywamy. Eee, no i co? No i ja oprócz tego w momencie, kiedy tylko złapię jakiegoś kleszcza, od razu działam profilaktycznie i e, biorę zioła przeciwko boreliozie. Ja polecam Wam zestaw takich ziół, które przygotowuje mój przyjaciel zielarz. E, zioła te można kupić u mnie w sklepie. Są to zioła, które e, zostały przygotowane na bazie specjalnej receptury opracowanej przez jednego z czołowych polskich zielarzy z tytułem doktora. I oprócz tych ziół, które ja biorę w momencie, kiedy znajdę wbitego kleszcza, biorę jeszcze i robię sobie nalewkę, słuchajcie, i odwar z białoporka. O białoporku, czyli pniarku brzozowym obecnie, kiedyś to był białoporek, ja przywykłem do nazwy białoporek. O białoporku znajdziecie odcinek u mnie na kanale, natomiast generalnie E, dwa słowa, jak przygotować odwar, e, to znajdziecie właśnie w filmie o białoporku, natomiast jak przygotować nalewkę. Otóż e, najlepiej nalewkę z białoporka.
Najlepiej nalewkę z białoporka mieć zawsze gotową i przygotowaną. Ja takich butelek nalew, nalewki z białoporka w domu mam zawsze pod dostatkiem. Bierzemy mniej więcej na sto gram, słuchajcie, suszonego białoporka, czyli jakieś dwieście gram świeżego. Zalewam litrem mocniejszego alkoholu, takiego rzędu sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent i odstawiam na trzy miesiące. Po tych minimum trzech miesiącach, no u mnie to one dłużej stoją, dlatego że ja zawsze przygotowuję sobie tych nalewek więcej i one stoją u mnie dłużej, im dłużej, tym lepiej. Od razu za, e, zaświadczam, natomiast no nie mniej niż dwa, dwa miesiące to jest absolutne minimum. Ja preferuję trzymiesięczne i starsze. Po tych trzech miesiącach zlewam te grzyby, a nalewkę przelewam sobie do butelek i ta nalewka sobie po prostu na mnie czeka. W momencie, kiedy znajdę sobie wbitego kleszcza, od razu reaguję w ten sposób, że e, przygotowuję sobie te zioła, które Wam e, pokazywałem wcześniej i równolegle do tych ziół piję również odwar z białoporka i nalewkę z białoporka. I to taka kuracja trwa u mnie około dwóch tygodni. Oprócz tego zawsze na zakończenie sezonu, czyli w okolicach początku grudnia, ja sobie robię podobną kurację, tak profilaktycznie, żeby no, ustrzec się ewentualnych skutków, skutków tych nieprzyjemnych chorób. Tak jak słyszeliście, tych kleszczy miewałem wbitych dwadzieścia rocznie, teraz miewam około pięć rocznie. Tylko raz w życiu zdarzył mi się tak zwany rumień wędrujący. Mówi się, że jest to jedna z podstawowych oznak tego, że złapaliśmy boreliozę. Ja wtedy, jak złapałem ten rumień, oprócz tego, że stosowałem tą kurację, o której Wam już powiedziałem, poleciałem jeszcze do lekarza, żeby wziąć jakieś dodatkowe antybiotyki. Ale w związku z tym, że w tym czasie nie byłem ubezpieczony w Polsce, bo nie pracowałem w Polsce, no to mi po prostu odmówiono i pozostałem tylko i wyłącznie przy swoich naturalnych środkach. I może to i dobrze, może to była taka opatrzność, która nade mną czuwała, bo minęło kilka lat od tamtej pory. Nie mam absolutnie żadnych objawów boreliozy i nigdy nie miałem. Także myślę, że no, słuchajcie, prawda jest taka, że po pierwsze zawsze reaguję w miarę szybko. Nigdy nie wiem, jak długo te kleszcze we mnie są już wbite, ale podejrzewam, że nie dłużej niż dwadzieścia cztery godziny. Mimo to, że miałem rumień wędrujący, to stosuję to po zastosowaniu ziół i e, odwaru oraz nalewki z białoporka nigdy e, objawów boreliozy nie posiadałem. I dlatego e, Szansa na to, że zostaniecie zakażeni tą boreliozą, jest naprawdę nieduża, pod warunkiem, że stosujecie się do wszystkich zaleceń, o których dzisiaj powiedziałem. Czyli ubieramy się na jasno, żeby widzieć ewentualnie kleszcze i je z siebie ściągnąć. Psikamy się środkami z permetryną, bierzemy kąpiel po przyjściu do domu, trzepiemy odzież. W przypadku wbicia kleszcza wyciągamy go jak najszybciej odpowiednią kleszczołapką. Nie stosujemy penset ani tego typu rzeczy, bo go zgniatamy i on wtedy też może wypluć tą ślinę. Kleszczołapki są zdecydowanie najlepsze, więc wyciągamy tego kleszcza kleszczołapką, smarujemy jakimś środkiem miejsce po wbiciu kleszcza, najlepiej z, ze spirytusem, a ja najlepiej właśnie stosuję do tego swoją nalewkę z białoporka. Następnie zabezpieczająco już albo w celach leczniczych przyjmujemy ziółka na boreliozę, nalewkę z białoporka oraz odwar z białoporka przez okres co najmniej dwóch tygodni. Dobra, słuchajcie, tyle na temat kleszczy. Myślę, że chyba powiedziałem wystarczająco dużo. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, macie jakieś pytania, to zapraszam do komentowania tego filmu. Jeżeli coś powiedziałem bez sensu według Was, to też komentujcie. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, macie jakieś pytania, to pytajcie. Myślę, że chyba tyle na ten temat. Na temat strzyżaka jeleniego zrobimy osobny odcinek, a dzisiaj się już z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć.